Siemaneczko, z tej strony Scorbunek Królik. Teraz będziemy dobijać do Megaboxa, które mam za dziewięć pucharków. Będę musiał wygrać pierwsze miejsce, żeby mieć równe dwa tysiące, dwadzieścia dwa tysiące. No i oznacza, po, pokażę wam, że już nie będzie żadnych gadżetów. I w sumie pokażę, do kogo mam, ale do większości mam gadżety i parę star powerów. dwanaście, dziesięć, nie wiem. Ale oczywiście jak chcecie, żeby mi postać wyleciała, bo już na pewno wyleci mi postać, jak będzie święcąca jedynka, to zostawicie łapki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żebym miał równe powiadomienia. Tak to z góry dziękuję. To każdy to robi, ale nie musicie, koniecznie. Nie! Nie, widzowie, nie udało się. Dobra, minus pięć. Będę musiał teraz na solo zagrać. Teraz odpaliłam nagrywanie. No i chcę, żeby mi ktoś wyleciało. Będziecie trzymać, żeby mi coś wyleciało? To bardzo mało, a teraz o to walczę. Trzymajcie kciuki. Dobra. Dwa razy będę musiał wygrać. Mogę najwyżej piąte miejsce. Będę miał na duo. Czwarte miejsce będę mógł wygrać. Będę miał za sulta. Dobra, banalnie. O nie, M! M, widzowie, ona, ona jest sporo. E? E! O ty! Nie! Widzowie, niestety się nie udało. Dobrze. No to ja teraz zagram sobie Maxem. Gdzie ten Max? Bo mam dwa skiny do Broka i zwykłego Broka, tego plażowego Broka i tego za, w tamtym roku za Wigilię. Dostałem go. Zobaczcie, jaką mam fajną odznakę. Piszcie w komentarzach, czy się wam podoba. A tak to każdemu przypnę serduszko, jak ktoś napisze. Dobra, teraz będziemy mieli. Tam gość gra, nie będę mówił kto, ale tam gość gra. Dobra, to teraz tak. O. Poczekajcie. Cubesy!
O, ten, ten ktoś jest obok mnie i mówi, że trzy pucharki do misji będzie miał. No bo dopiero co zainstalowało dzisiaj. Dobrze. O nie, ból. Widziałem, że on tam jest. Dobra, lecę. Dobra, drugie miejsce, moi drodzy. Więc mamy dobrze. No i ile? dziewięćdziesiąt dwa. Mogę drugie miejsce wygrać. I będę miał równo. Chcecie, żeby było równo, to oczywiście piszcie w komentarzach, też przypnę serduszko, jak yy, ktoś yy, by napisał. Dobra. Dobra, widzowie, ja idę do krzaków, moi drodzy, bo teraz tak to będę miał, po prostu. O nie! Widzowie, Byron! Ale chyba z nim będzie łatwo. Nie! Nie no, niestety, nie udało się. Minus dwa pucharki. Dobra, za równe dziesięć. Będę musiał zbierać cubesy i walczyć. Tak ogólnie za trzydzieści pięć minut i czterdzieści cztery sekundy jest nowa mapa na duo starcie, bo teraz jest późno. Dlatego tak e, przepraszam widzowie, że tak późno nagrywam, bo nie miałem kiedy. Dobra, poczekajcie chwilę. Dobra, musiałem z kimś porozmawiać, więc nic się nie stanie. A my tak to gramy studentką S. Dobrze. O, tak! I o to czekałem. O nie. Ona, ten gość ma misję. Dobra, zbieram. O, uleczyło mi, dobrze. O kurczę! Tak to by Zginął! Ale tego pokoju już można założyć. Kurczę. Niestety. Niestety się nie udało równo. Ale jak wygram czwarte miejsce, to będę miał równo. Tylko na czwartym miejscu będę musiał odpaść. Dobra, tego kolda... Nie, on się rusza, więc nie, nie nabieramy go. W sumie po co niszczyć, bo my tylko na czwartym miejscu musimy poczekać. Dobra, choć dwie, dwie skrzynki mogę zniszczyć. O, dwie. O, cztery osoby i będę miał. Dobra, już się zbierają dymki. O, już się zbierają. Jeszcze jeden przeciwnik. O nie, Bonnie mnie zauważyła. O nie, widzowie! Tak to nie będę miał równo.
Try some zombie by me.
No bij się ktoś. Dobra. Dobra, giniemy i mam. Dobra.
I'm so gonna win everything.
Mam, widzowie! Mega boxa. Dobra, i zobaczycie, że nie mam gadżetów, star powerów. Jak będzie y, to, to zobaczycie, nie mam gadżet, gwiezdna moc. Dobra, kibicujcie mi, żeby postać była równo dwa tysiące, dwadzieścia dwa tysiące. Dobra, klikam. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, do dziesięciu, sześć, siedem, osiem. Choć, że mam szansę są na legendy. Dziewięć, dziesięć. Dobra, trzymajcie! Siódemka, ale na pewno nic nie ma. Mówiłem, widzowie. Mówiłem. Mówiłem. Nie, nie no. Ojejku. Mówiłem. Ten megabox był niemiły. Mówiłem, tak to chciałem już Janet Otisa. Dobra, klikamy. dziewięć punktów do Lu. dwanaście punktów do Elvita, osiem bit, dwadzieścia osiem do Squeaka, trzydzieści siedem do Bo. No i nawet nie ma wyposażeń żetonów. I czterdzieści sześć do Byrona. Dawno nie otwieram Megaboxa. Ale ten Megabox mi nic nie pomógł. O, zobaczcie, co wyglądało tak. Niestety nic nie było. Dobra, to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.